Witam, dzisiaj mam dla Was taki krótki filmik, dlatego że na poprzednim moim filmie, w którym pokazywałem takie, takie pierwsze moje odczucia, wrażenia z pracy tą pilarką, czyli Husqvarną sto trzydzieści pięć Mark dwa, stwierdziłem tam, że ma jakieś dziwne obroty jałowe, które mi nie pasują. Zresztą pod filmem też pojawiły się komentarze, że, że coś jest nie tak z tymi obrotami, że falują i tak dalej. Nie chciałem na początku może zmieniać tego, tej dłubać przy gaźniku, no dlatego, że to jest wiadomo nowa maszyna, chciałem jej dać trochę czasu, żeby się dotarła, trochę ułożyła, ale po wypaleniu dwóch zbiorników jednak stwierdziłem, że, że muszę do tego zajrzeć, dlatego że no, nie podobały mi się te obroty i mocno dymiła na początku, nawet na tych jałowych obrotach. Więc dzisiaj Wam chcę pokazać, jak zrobiłem, jakie ma obroty. Mam tutaj obrotomierz, tak, zaraz sobie zobaczymy, jakie ma obroty jałowe i jak ona teraz pracuje. Ja już tutaj oczywiście ja sobie wyregulowałem, bo w ogóle nie miałem zamiaru filmu nakręcać o tym, więc już sobie wyregulowałem i po prostu pokażę Wam, jak to wygląda po regulacji. Jeśli macie jakieś sugestie, czy, czy to jest dobrze, czy źle, to zapraszam do komentowania. Ale zanim Wam pokażę, jak ona pracuje, jakie ma teraz obroty, to może kilka takich informacji ogólnych, które moim zdaniem są bardzo ważne, a o których się dowiedziałem już po, po tamtym moim ostatnim filmie. Mianowicie pierwsza sprawa, w tamtym filmie powiedziałem, że w tej pilarce łożyska korbowodu są osadzone w plastiku, bo po prostu na schemacie nie widziałem, żeby ta pilarka miała jakąś osob-, osobną misę korbowodu, tak? Natomiast niedawno się dowiedziałem, że jednak tak nie jest, że ona ma misę korbowodu jakąś tam magnezową, coś takiego i tam są osadzone łożyska, tylko ona chyba jest jakaś wkomponowana tutaj, wtopiona w, ogólnie w karter, także po prostu nie można jej osobno dokupić. Tak, tak zrozumiałem. Także w każdym razie chodzi o to, że tutaj łożyska jednak nie są w plastiku. Druga sprawa jest taka, że już popracowałem ją trochę, wypaliłem dwa zbiorniki paliwa, no i stwierdzam, że jednak filtr powietrza przepuszcza drobny pyłek. Oczywiście to nie jest nic dużego, to jest taki naprawdę minimalny, minimalny pyłek, taka mączka, ale jednak przepuszcza i warto by coś z tym zrobić. Także będę tutaj też coś kombinował później. Natomiast trzecia informacja jest taka, też bardzo istotna, mianowicie tutaj pompka oleju w tym urządzeniu, ona jest na stałe podłączona do wału tego wychodzącego z silnika, także pompka oleju podaje olej cały czas, nawet jeśli pilarka pracuje tylko na obrotach jałowych, sobie leży na ziemi, my nic nie robimy, ona cały czas podaje olej, Dlatego trzeba na to zwracać uwagę i jeśli się tylko da, to wyłączać tą pilarkę, po to, żeby po prostu tego oleju nie marnować. A mówię to głównie dlatego, żebyście się nie martwili i nie zdziwili, jeśli po prostu położycie, od-, odstawicie pilarkę i po-, później się okaże, że pod spodem jest plama oleju, albo że jak przegazujecie, to nagle zacznie nie-, niesamowicie chlapać olejem. To jest normalne, dlatego że podczas po prostu pracy jałowej, jeśli ją odstawicie, ona cały czas podaje olej, ona się tam trochę zalewa i później jak ją chcecie wziąć do ręki i pracować, to okazuje się, że, że tego oleju jest po prostu za dużo. Także to są takie rzeczy, które, które chciałem Wam powiedzieć. Natomiast przejdźmy sobie teraz do, do zobaczenia, jakie to są obroty, jak wygląda praca. A więc dlaczego zmieniałem tutaj ustawienia gaźnika i, i co zrobiłem? Mianowicie, tak jak stwierdziłem chyba, zdaje się, że na początku, ta pilarka po prostu nie, paso-, nie pasowały mi jej obroty, obroty jałowe. Trochę falowała, raz były szybsze, raz, raz niższe. Poza tym mocno dymiła, zwłaszcza na początku, zanim się, zanim się rozgrzała, mocno dymiła nawet na tych obrotach jałowych. Myślałem, że to może być spowodowane po prostu tym, że przed odpaleniem, wiadomo, zimnego urządzenia najpierw trochę pompowałem paliwa, tak, że trochę zalałem cylinder paliwem i po prostu jest go za dużo i dlatego tak dymi. Ale powiem Wam, że dzisiaj po prostu ona nie pracowała jakieś dwa trzy dni i dzisiaj tak z ciekawości sobie spróbowałem ją odpalić bez pompowania paliwa, nawet nie, włoży-, nie włączyłem ssania, po prostu pociągnąłem za, za starter, za linkę i odpaliła za pierwszym razem, ale też mocno dymiła, czyli tutaj był jakiś inny problem. No oczywiście pierwsze, co mi się nasunęło, to że po prostu tutaj jest źle ustawiona śruba L, że podaje za dużo paliwa na niskich obrotach, więc postanowiłem trochę tutaj podłubać, poustawiać i zaraz Wam powiem, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda teraz. Mianowicie to, co zrobiłem, to śrubę L cofnąłem trochę, dlatego że z tego, co przeliczyłem, bo pamiętajcie, że jeśli dłubiecie przy gaźniku, zwłaszcza w nowym urządzeniu, to warto najpierw sobie ten, tą śrubę cofnąć do końca, zobaczyć po prostu, jak ona jest ustawiona, żebyście mogli później w każdych warunkach, jeśli coś źle zrobicie, żebyście mogli zawsze sobie z powrotem się wrócić do tych ustawień, które były na początku, tak? Więc zmierzyłem sobie, ile, ile obrotów ma śruba L w tej chwili, znaczy no może nie w tej chwili, tylko jak była ustawiona fabrycznie i wyszło mi, że ma dwa i jedna czwarta obrotu, także to trochę jest, mi się, mi się zdaje, że dużo, ale tak sobie, sobie tak po prostu poustawiałem trochę na ucho, zobaczyłem, gdzie są najwyższe obroty i tak dalej. Zresztą nie będę Was zanudzał szczegółami, w każdym razie ogólnie chodzi o to, że śrubę L cofnąłem o jakieś pół obrotu i w tej chwili pracuję, no zobaczycie jak, jak pracuję, a później po prostu sobie śrubą T wyregulowałem, dopasowałem, żeby, żeby obroty Bo śrubą L zrobiłem, żeby mieszanka była taka, jaka, jaką uważam, że jest, że jest najlepsza. Natomiast później się okazało, że oczywiście obroty nie były takie jak trzeba, więc śrubą T wyregulowałem, żeby było właśnie koło, koło trzech tysięcy obrotów. I zaraz Wam to pokażę, jak ona pracuje. I bardzo zapraszam do komentowania, bo jestem ciekaw Waszej opinii, czy, czy już może być, czy jeszcze jednak coś tutaj po, podłubać, pokombinować. A więc tak jak widzieliście, obroty jałowe utrzymują się około dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset. Mi się zdaje, że jest dobrze. Nie jest praca tej pilarki jakaś taka bardzo stabilna, ale po obrotomierzu widać, że, że utrzymują się w miarę, w miarę w, w jakimś tam przedziale. Powiem Wam szczerze, że tutaj trochę z tą piłą mam trochę problem, jeśli chodzi o ustawianie, dlatego że tu jest ten system X-Torque, o którym tak naprawdę nic nie wiem, na którym się nie znam, więc nie wiem, jak to powinno pracować, ale po prostu ustawiłem tak, jak na razie uważam, że, że moim zdaniem jest nie najgorzej, że, że może tak pracować. Jeśli macie swoje opinie, to, to napiszcie, chętnie się dowiem, może coś jeszcze pozmieniam. Natomiast to, co Wam jeszcze pokażę, to zobaczcie sobie, Jaka zaolejona jest ta prowadnica, ale to jest, to nie jest żaden błąd, tak powinno być, dlatego że chwilę pracowała na, na obrotach jałowych, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj pompka podaje cały czas, więc ona po prostu musi się zalewać, tak? Nie ma wyboru, tylko po prostu mówię to, żebyście wiedzieli, że to nie jest błąd, tak ma być. Po prostu takie, takie jest zbudowane to urządzenie. Tutaj na koniec jeszcze taką trochę zrobię prywatę, dlatego że no, ja prowadzę taki kanał, nawet nie prowadzę, po prostu wrzucam filmy i taki kanał się zrobił. Chodzi o to, że wiele osób, nie wiem, błędnie chyba zakłada, że jestem jakimś, nie wiem, bo prowadzę kanał, to się na tym znam, to jestem, nie wiem, fachowcem czy coś, więc tutaj muszę zdementować wszelkie tego typu opinie. Jestem zwykłym użytkownikiem, takim jak wy. Tak naprawdę, no może posiadam trochę więcej pilarek niż, niż nie jeden, może troszkę więcej nimi pracuję, ale poza tym jestem po prostu zwykłym użytkownikiem, tak? Nie mam żadnego wykształcenia w, w tej dziedzinie, nie, nie jestem mechanikiem, także wybaczcie, ale także musicie niestety, ale być przygotowani na to, że podczas moich filmów mogę się mylić, mogę coś przekręcić. Nie, ja tego nie robię z pozycji, że tak powiem, fachowca czy, czy kogoś, kto się zna. Robię to raczej z pozycji zwykłego użytkownika, takiego, który ma po prostu pilarkę w domu i sobie czasami jej używa. Także to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne filmy.